Witam w prezentacji 49. numeru kultowych ciężarówek z epoki PRL-u od Deagostini. W tym numerze Jelcz 0062. 49. modelem w kolekcji jest Jelcz 0062. Model jest modelem ciężkiego wozu gaśniczego. Jest w kolorze czerwonym z białym paskiem przez środek, białymi błotnikami nad kołami, srebrno-czarnymi środkami kół. Na zabudowie w przedniej części posiada stopnie, drzwi, z tyłu dwa schowki. W tylnej obniżonej części ma koło zapasowe, sygnały świetlne, reflektor. W górnej części ma dwa włazy do zbiornika, dwa węże, działko wodne, srebrne płyty w górnej części, dodatkowe mocowania. Na dachu ma sygnały świetlne, syrenę, oznaczenia. W kabinie z przodu ma dwa fotele, kierowcy, pasażera, z tyłu kanapę. W przedniej szybie ma trzy wycieraczki montowane od spodu, dwa lusterka po bokach, dodatkowy reflektor po boku. W górnej części zabudowy ma oręcz, z tyłu wyjścia na węże, belkę ze światłami, dodatkowymi reflektorami, drabinki, schowek, tablicę. W spodniej części ma zbiornik paliwa, powietrza, wytłoczoną skalę i nazwę modelu, układ wydechowy z tłumikiem, elementy silnika, wału napędowego dwóch tylnych mostów, wyjście pompy, z przodu koła pojedyncze, z tyłu podwójne.
Numer 49. W tym numerze Jelcz 0062. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu z jego informacjami. Jelcz 0062. Mocarny prototyp. Rozległ się dzwonek telefonu. Mężczyzna czuł niepokój, podnosząc słuchawkę. Przeczucie go niestety nie myliło. W zakładach przemysłowych wybuchł pożar. Zazwyczaj oznaczało to wielogodzinną, a niekiedy nawet wielodniową walkę z ogniem. Do tak trudnych akcji wysyłano setki strażaków, dziesiątki najróżniejszych pojazdów oraz ogromne ilości sprzętu. Dyżurny przypomniał sobie poprzednie pożary w fabrykach. Zdarzały się dwa, być może trzy, lecz intensywność działań na długo pozostawała w pamięci. Sekundę od usłyszenia feralnej wiadomości mężczyzna uruchomił syrenę alarmową i sięgnął po słuchawkę telefonu. Aby jak najsprawniej opanować pożar, należało wysłać do płonących zakładów najcięższy sprzęt. Strażacy musieli dysponować jak największą ilością środków gaśniczych. Dyspozytor od razu pomyślał o prototypowym Jelczu 0062. Wóz miał dwa zbiorniki, na wodę o pojemności 9000 litrów i na pianę, mieszczący 2000 litrów. Oprócz Jelcza do akcji należało zaangażować wiele innych specjalnych wozów, cysterny, pojazdy z drabinami, auta jednostek ratownictwa chemicznego. Zapowiadał się długi dzień i trudna noc, oby tylko jedna. Mamy zdjęcie i informację, że Jelcz 0062 należał do największych pojazdów gaśniczych zbudowanych w Polsce. Trafiły do niego podzespoły ciężarówki Stier. W latach 70. XX wieku jelczańskie zakłady współpracowały z austriackim producentem w zakresie konstrukcji m.in. osi i silników. Mamy zdjęcie Stiera 1491 sfotografowanego we wrześniu 2007 roku podczas prac renowacyjnych prowadzonych na dworcu kolejowym w Tarnowie. Mamy zdjęcie i informację, że potężne nadwozie długie na blisko 10 metrów mieściło zbiornik na wodę o pojemności 9000 litrów oraz zbiornik ze środkiem pianotwórczym o pojemności 2000 litrów. Mamy zdjęcie pulpitu sterowniczego autopompy urządzenia typu A4583 wyprodukowane przez Świdnicką Fabrykę Urządzeń Przemysłowych. Został umieszczony na tylnej ścianie pojazdu. Autopompa miała wydajność 4,5 tysiąca litrów na minutę przy ciśnieniu 0,8 megapaskali. Mamy zdjęcie ciężarówek oraz ciągników rolniczych marki Stier prezentowane podczas międzynarodowych targów w Budapeszcie w 1969 roku. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak działka, sygnały, kabina, zbiorniki, silnik, podwozie, tylne zawieszenie, autopompa.
Mamy zdjęcie i informację, że oryginalny pojazd wyglądał inaczej niż dzisiaj. Wóz został przebudowany przez firmę Rosenbauer, od której Polska kupowała pojazdy strażackie marki Rosenbauer SLF 13 000. Zdjęcie przedstawia jednego z dużych Stierów 1491 silnikiem V8 o mocy 320 koni mechanicznych. Pojazd służy w australijskiej Ochotniczej Straży Pożarnej. Mamy zdjęcie i informację, że najcięższy kaliber gaśniczy stanowią lotniskowe straże pożarne. Na zdjęciu wykonanym na przełomie lat 80. i 90. widać m.in. pojazdy marek Reynolds Burton Barracuda Junior, GCB APR 5 5 50 150 i Reynolds Burton Barracuda GCB APR 10 50 250. Auto uwiecznione na zdjęciu najprawdopodobniej powstało w jednym egzemplarzu, obecnie znajduje się w zasobach OSP Roszkowice w powiecie kluczborskim. Straż Pożarna Zakładów Mechanicznych Ursus dysponowała wersją wozu pożarniczego nieco różniącą się od prototypu, który jest bohaterem artykułu. Samochód oznaczony symbolem GCBA 1355 miał słabszy silnik o mocy 260 koni mechanicznych i nieznacznie zmniejszone wyposażenie. Składały się na nie nasady ssawne i tłoczne oraz 120 metrów węży tłocznych typu W52. Mamy wymiary ciężarówki z jej danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Tatra 111 D030 z roku 1958. Osoby posiadające prenumeratę premium z 25. przesyłką zawierającą 49 i 51 numer otrzymały Jelcza 315M Hydros 10T.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.